Piątek, 15 listopada, to jest Teledziennik, Krzysztof Czaban. Zapraszam. Czy po radomskich ulicach mknąć będą tramwaje? Radomskie Towarzystwo Naukowe jest zdania, że jest to realne. Koszt inwestycji 350 milionów złotych. Na tyle opiewa projekt budowy w Radomiu linii tramwajowej. Zielone światło dla tej inwestycji dał Urząd Marszałkowski, ale prezydent Radomia do tego, żeby zostać pierwszym motorniczym miasta, podchodzi sceptycznie.
To miałby być klasyczny tramwaj zasilany napowietrzną trakcją elektryczną. Linia tramwajowa połączyłaby Prędocinek z Józefowem i liczyła 8 km. Projekt opracowany został przez Radomskie Towarzystwo Naukowe oraz Instytut Technologii Eksploatacji.
Najpopularniejsze autobusy dziewiątka, siódemka w Radomiu w godzinach szczytu porannego czy popołudniowego są zatłoczone, są nieprzyjemne, można powiedzieć, do przebywania. Natomiast tramwaj nie ma tych wad.
Mkną po szynach niebieskie tramwaje przez
Dziś trudno sobie wyobrazić tramwaje mknące ulicami Radomia, szczególnie mknące tędy, w poprzek ulicy Żeromskiego, obok Urzędu Miejskiego, bo taką trasę zakłada projekt Radomskiego Towarzystwa Naukowego.
W tym miejscu zrobiliśmy analizę, jest możliwe przeprowadzenie tramwaju z odpowiednim promieniem skrętu wynoszącym 18 metrów.
Problemów z wyobrażeniem sobie takiej sytuacji nie ma natomiast Zarząd Województwa Mazowieckiego, który projektowi RTN-u i ITE dał zielone światło. Mknący po Radomiu tramwaj widzi także wicewojewoda mazowiecki Dariusz Piątek.
Cywilizacyjnie będzie skokiem dla Radomia, ale przede wszystkim usprawni komunikację w samym mieście, tak? Bo zgodnie z wyliczeniami, które projektodawcy przedstawili, prawie 80 tysięcy mieszkańców Radomia będzie w zasięgu tego tramwaju.
W czwartek po południu w Warszawie odbyło się spotkanie marszałka Adama Struzika z prezydentem Kosztowniakiem. Rozmowa dotyczyła kontraktu terytorialnego i inwestycji, które w jego ramach mogą być realizowane w naszym mieście.
Po dzisiejszym spotkaniu będzie każdy miał przeświadczenie, że projekty, które będziemy promować, będą naprawdę prorozwojowe i o znaczeniu dla całego Mazowsza dużym.
I właśnie jako prorozwojowy i ważny dla całego Mazowsza Zarząd Województwa uznał projekt budowy w Radomiu linii tramwajowej. Decyzja zarządu województwa wprawiła w osłupienie prezydenta Radomia. Miasto w styczniu tego roku zgłosiło 11 propozycji do kontraktu terytorialnego i nie było wśród nich budowy linii tramwajowej. Prezydent Kosztowniak z mediami nie chciał w piątek rozmawiać. W komunikacie, który wystosował do radomskich redakcji, stwierdził jedynie, iż nie zna merytorycznego uzasadnienia dla projektu radomskiej linii tramwajowej oraz zasad sfinansowania tej inwestycji.
Budowa linii ma kosztować ponad 340 milionów złotych. Koszty oszacowano na podstawie podobnych realizacji w Częstochowie i Olsztynie.
Kontrakt terytorialny to jest umowa województwa z rządem w kwestii finansowania priorytetowych inwestycji. Jeśli uda nam się wpisać, zostanie przyjęty ten nasz projekt do kontraktu terytorialnego, to miasto nie dołoży ani złotówki.
Projekt budowy linii tramwajowej w Radomiu spodobał się radomianom. Facebookowy profil Tramwaj w Radomiu polubiło już blisko 1650 osób. Zdania mieszkańców, z którymi rozmawialiśmy, są podzielone.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł i na pewno to by rozwinęło miasto. Chociaż ta linia trochę się przebiega, bo jest praktycznie taka sama trasa jak siódemka i dziewiątka, więc nie wiem, myślę, że jakby zmienili trochę trasę tej linii tramwajowej, więc byłoby bardzo dobrze.
Poważnie? Nic nie wiedziałam na ten temat. Ale to po co? Przynajmniej to się rozpędzi, będzie musiało hamować. <laughs>
Ja nie wiem, gdzie ten tramwaj się zmieści, te tory. Jest miejsce na to, żeby w Radomiu był tramwaj? No, mnie ta informacja zdziwiła, bo też słyszałam o tym.
No, mi się to całkowicie podoba, ze względu na to, że będzie lepszy transport dla ludności w Radomiu i szybsze po prostu przemieszczanie się z punktu A do B, tak?
Teraz jeszcze, kiedy kryzys jest gospodarczy, to raczej chyba jest to nierealne. No.
O budowie linii tramwajowej w Radomiu słychać już od lat 70. Jak do tej pory na planach i dyskusjach się kończyło. Czy tym razem będzie inaczej?